Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Opony używane. Dzisiaj znowu Nokiany, z tym, że model, który już nie jest produkowany. W tym momencie mamy Nokian Tyres WR SUV 4, natomiast widz ma jeszcze trójkę. I oto wiadomość od widza. Witaj, widziałem Twój filmik o oponach zimowych. Informacyjnie przesyłam moje zimowe Nokiany 17 z 2015 roku. Przebieg auta 68 tysięcy, czyli jak rozumiem połowa z tego była na zimówkach, a jest to Honda CR-V z 2015 roku. No i to jest właśnie ta guma WR SUV 3 z 2015 roku. I kiedyś tak to wyglądało, ale tak jak mówię, w tym momencie są niedostępne. Czyli taki był bieżnik, a czwórka ma taki bieżnik. Trójka, czwórka. Czyli na dzień dzisiejszy można sobie kupić do CR-V-ki tylko czwórkę. No i właśnie w tym rozmiarze do CR-V-ki cena, uwaga, aż 652 zł. Dosyć sporo, no ale pewnie są wzmacniane, skoro wersja SUV. No i generalnie widz mi przesłał trzy filmiki. Załączę Wam te oryginały, ale już Wam powiem, że stan naprawdę dobry. Zero pęknięć, czyli nie każdy Nokian pęka, no ale jest to oczywiste. Także na tych ujęciach mamy po prostu naturalne zużycie bieżnika, klocki w bardzo ładnym stanie, jak widać ranty bez jakichś wyszczerbień, złuszczeń i tak dalej. Ok, załączam oryginały filmików widza.